Mecze derbowe elektryzują nas fanów piłki nożnej z podwójną siłą, więc wierzymy w to, że liderujący w tabeli Hetman w meczu z Tomasovią pokaże kawał dobrego futbolu. Do gości oczekiwania mamy również wysokie, bo coraz da się usłyszeć, że Tomasovia poważnie myśli o awansie do Betclic trzeciej ligi. Zabrakło i to sporo Szczygieł, jeszcze rozciągnięcie do Eze, lewa strona boiska, cały zespół TKS-u pod własnym polem karnym. No miał teraz Hetman na samym początku tego starcia lepszy moment, jeszcze rozciągnięcie do prawej strony Jampol, Zababiarza do tej głębokiej defensywy, Sikora uderzenie z dużymi problemami. Szczygieł dośrodkowanie, drugi raz no z niemałymi problemami Nikolajenko, ale może się kibice ze mną zgodzą albo nie. Smoła, no to teraz spójrzmy na akcję ofensywną. Tomasowi Płocki jeszcze w polu karnym. Grzęda, Grzęda, uderzenie! No, z tej pozycji, lewa noga, piłka w polu karnym, jeszcze cały czas przed szansą drużyna Tomasovii praktycznie we własnym polu karnym, jeszcze uderzenie głową, no i jest bramka otwierająca wynik tego spotkania. Rodion Serdiuk, a więc bramka numer 9 w obecnym sezonie. Rodion Serdiuk strzela jak na zawołanie, piłka w polu karnym, po prostu go szuka i pokazał to teraz swoim kibicom po raz kolejny w euforii. Stadion w Zamościu, a drużyna Tomasovii bardzo szybko będzie musiała odrabiać. Skiba miękko, teraz w kierunku dalszego słupka. Nie popisał się Orzechowski, Sikora, Kosior, podłączył się do tej akcji Jampol, jeszcze Sikora przytrzymał, poczekał, aż jego koledzy z drużyny podłączą się do tej akcji. Wznowienie Orzechowskiego, no i jest mocne wrzucenie piłki z zabocznej linii boiska. Zbiera teraz piłkę jeszcze Pleskacz, miękkie dośrodkowanie i chyba nie wiem, czy niepotrzebnie teraz wszedł Miszczenko w drużynie TKS-u, no ale o tym może zaraz. Kosior, Wardeński, Wardeński jeszcze po rykoszecie. Roma teraz już zaangażowała drużyna Hetmana 5, 6, 7 zawodników w akcję ofensywną. Kosior sprytnie ponownie. Szczygieł, dośrodkowanie, Skiba w polu karnym, jaka finezja Serdiuka, czy nie ma rzutu karnego? Jest! Jest, mi też się tak wydawało, nie chcę oczywiście aż tak mocno upierać się przy swojej decyzji, ale oczywiście kartka dla Płockiego za to przewinienie. To, co dzieje się w polu karnym, Skiba!
Dominik Skiba, Hetman 2, Tomasovia 0, a więc dobra pierwsza połowa spotkania. Jeszcze teraz z bramką numer 2 drużyna Hetmana Zamość, więc jest się z czego cieszyć po tej pierwszej połowie spotkania. Gdzie Miszczenko zdjął z głowy dosłownie piłkę Skibie, no a teraz drugi koszmarny błąd Williamsa. Sikora do Jampola jest spalony. Na nogach teraz był Płocki, jeszcze znów odegranie od Skiby właśnie do Kosiora. No i ofiarnie, no tak jak mówię, po pierwszej połowie jeszcze nie wieszajmy psów na drużynie Tomasovii, ale już jakieś wnioski na pewno możemy po 45 minutach mieć. Teraz uderzenie. Czekamy na tą próbę w wykonaniu Tomasovii. Pleskacz, Williams, Miszczenko. Kot z 5 metra, ale to było ostatnie zagranie w pierwszej połowie spotkania. Samo prowadzenie gry jest to naprawdę na bardzo wysokim poziomie jak na czwartą ligę. No jest szybki, zagranie chyba do Jampola, jeszcze Jampol. Skiba, spójrzmy, rzut wolny, teraz wybili piłkę piłkarze Hetmana Zamość, no i niespożyte siły Kamila Sikory, który ma ochotę chyba na trzecią bramkę. Oczywiście dla swojej drużyny Sikora, kapitalne zagranie do Jampola. Jampol zlekceważył Hordiego Nikolajenko. Wściekły, bardzo wściekły. A będzie miał szansę pomocnik Tomasovii, żeby się poprawić. Jeszcze raz Skiba Łuczkowski. Serdiuk, Serdiuk. Jaki teraz spokój, finezja i balans. Teraz przy piłce Tomasovia dos Santos. Sikora, Sikora do Skiby, no i będzie miał Skiba dobrą sytuację. Zgubił się tym kolejnym dotknięciem. Dałaby się bramka dla Tomasovii. Kibice Hetmana na pewno się z tym nie zgodzą, ale może będzie bramka dla Hetmana. Skiba, Kosior, tak jest, piłka w siatce. Ale teraz zakończyli to w bezlitosny sposób. Pokazuje arbiter Jabłoński, zaczynamy od środka, a cały zespół Hetmana Zamość biegnie cieszyć się wraz z Mikołajem Kosiorem. Tak samo trybuna, która domagała się tej trzeciej bramki, no w bezlitosny sposób teraz skarcili Tomasowie piłkarze Łukasza Gieresza, piłkarze Łukasza Gieresza. Toczona, ale o tym zaraz. Sikora wyłożona, piłka czterech aż Szczygieł w narożniku, piłka w polu karnym i łap nisko na nogach Orzechowski, Szczygieł. Jeszcze główkował Dobromilski, teraz Kot, na bramka po przerwie strzelona przez Hetmana, jeszcze Ibanez zamykał akcję Koszel. Na boki odpocznie, niech to nie będzie nic poważniejszego, no ale wygląda to bardzo źle, a sędzia Jabłoński kończy dzisiejsze spotkanie. Spotkanie derbowe pomiędzy Hetmanem Zamość a Tomasovią Tomaszów Lubelski. Hetman, jak na lidera przystało, pewnie pokonuje Tomasowię 3-0.